Witam Was na kanale Autoprezentacje i dzisiaj przed Wami prezentuję Dacia Dustera trzeciej generacji. Jest to ogromny przeskok względem dwójki, już nie mówię o jedynce. Prezentowany model to oczywiście silnik T C sto trzydzieści, napęd na cztery koła, pojemność silnika jeden dwa. Z przodu światła Eco L E D, natomiast światła drogowe są to zwykłe żarówki, wloty powietrza. Też w reflektorach znalazł się napis Dacia, stylowo to wygląda. Poniżej czujniki parkowania, światła przeciwmgielne, kamera, napompowany zderzak dodaje takiego charakteru suwa terenowego. Tłoczenia. Też masz, maska jest fajna, tłoczona. Prezentowany samochód dojechał do nas na kołach osiemnastocalowych, opony Continental. W tym samochodzie znajdziemy dużo elementów z recyklingu. Mamy tutaj właśnie napisane dwadzieścia procent. I oczywiście to poskutkowało, że cena jest niższa względem konkurencji. Lusterka z elementami miedzi, kierunkowskazy, kamera martwego pola. Lusterka standardowo są podgrzewane, regulowane. Jeżeli coś znajduje się w strefie martwego pola, to kółeczko świeci nam się na mocno, mocno pomarańczowy kolor. Obramowania szyb ciemne. Też ciekawie prezentuje się ta trzecia szyba, że jest ona bez obramówki, bo nieraz różnie to wygląda w samochodach. Czarne relingi modułowe, antena w kolorze czarnym, niestety zabrakło tutaj rekinka. Też mi się podoba, że w końcu w trzeciej generacji ta klapka od wlewu paliwa nie jest tylko metalowa. Fajnie jest to wykończone teraz. Jest taki tłumy odgłos. Wizualnie poszerzone nadkola. Z tyłu w reflektorach również napis. Są one jakby przyciemnione. Dach płynnie przechodzi w tylny spoiler na klapie. Miedziany napis Dacia. Co ciekawe, rejestracja jest podświetlana zimną barwą. Z tyłu także nie zabrakło napompowanego zderzaka, czujniki parkowania, kamera cofania. A teraz przyjrzy-, a teraz przyjrzymy się, jak prezentuje się wnętrze bagażnika, który to pojemność ma czterysta pięćdziesiąt sześć litrów. Natomiast po złożeniu siedzeń tutaj pojemność wzrasta do tysiąca sześćset trzydzieści pięć litrów. Na wyposażeniu podnośnik, you-clipy, wieszaczki, oświetlenie, gumowa mata. Jeżeli nam się coś wyleje, łatwo jest, e, zmyć właśnie z tego gumowego, a nie z materiału.
Co ciekawe, rzadko się teraz zdarza w samochodach, ale tutaj mamy koło pełnowymiarowe, zapasowe. Wiadomo, jeżeli mamy silnik z gazem L P G, z instalacją gazową, to tutaj jest ta instalacja, niestety nie ma koła zapasowego pełnowymiarowego. Latarka w bagażniku, na klapie bagażnika złącze U S B typu C do ładowania. I co ciekawe, no trzeba wiadomo pamiętać, aby to wyłączyć, jeżeli zamykamy klapę. Maska unoszona jest na siłowniczkach, wygłuszenie na masce, jak również pomiędzy kabiną a silnikiem. I w tym modelu prześwit wynosi dwieście siedemnaście milimetrów i warto zwrócić uwagę, że przedni zwis wynosi osiemset pięćdziesiąt siedem, natomiast długość całkowita tego samochodu to cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy milimetry, szerokość tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden milimetrów, zwis tylny osiemset dwadzieścia osiem milimetrów, a szerokość całkowita z lusterkami zewnętrznymi dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć i wysokość całkowita tysiąc sześćset dwadzieścia jeden. Rozstaw osi w tym modelu wynosi dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem. Teraz zapraszam Was do wnętrza. Klamki w kolorze nadwozia. Na drzwiach tutaj takie piankowe wykończenia. Fotel regulowany manualnie. Kierownica taka spłaszczona, troszkę u góry, troszkę u dołu. Satynowe elementy. Z lewej strony ustawienia tempomatu, natomiast z prawej możemy tutaj zarządzać po-, komputerem pokładowym, a także zmieniać motywy naszego ekranu. Z lewej strony zarządzanie systemami bezpieczeństwa, wyłączanie, włączanie kontroli trakcji, regulowanie wysokości świateł, system start-stop. Warto zaznaczyć, że nawiewy również mają takie elementy miedzi. Poniżej hamulec ręczny. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Na środku ekran z Android Auto oraz Apple CarPlay. Dotykowy. Płynnie sobie to dość działa. Powyżej manualne, powyżej manualne przyciski do ustawienia właśnie ekranu, tutaj odgłośnienie, przyciszanie, wyłączanie. Fotel kierowcy, jak i pasażera jest podgrzewany trzystopniowo, jak również kierownica. Klimatyzacja jest automatyczna, mamy możliwość tutaj wyboru temperatury, jak również wybór, jak mam tutaj, jak ma tutaj nam wiać. No i tutaj takie standardowe fizyczne przyciski do klimy. Pod kierownicą można powiedzieć, że taka gałka do zarządzania również multimediami, odgłośnienie, przyciszanie, tutaj zmienianie stacji, mm, przełączenie dalej kolejności piosenek. Półeczka.
Wejście dwanaście woltów, dwa wejścia U S B typu C, indukcyjne ładowanie telefonu, skrzynia sześciobiegowa, manualna, pokrętło do wyborów trybów jazdy, eko, auto, śnieg, błoto, piasek, jak również tryb terenowy, dwa cup holdery, podłokietnik taki piankowy, jak również znalazł się w nim schowek. Lusterko dzień-noc, oświetlenie wnętrza, kurtyny przeciwsłoneczne z lusterkiem, rączki czarne. I tak oto prezentuje się właśnie wnętrze Dustera trzeciej generacji. Zobaczymy, ile miejsca, jakie możliwości ma, mają pasażerowie z tyłu pojazdu. Tutaj klamka zamocowana jest u góry. Regulowane zagłówki. W skrajnych fotelach mocowania na fotelik dziecięcy Isofix, you-clip, mini półeczka na telefon, jeżeli go ładujemy, dwa wejścia U S B typu C do ładowania telefonu, gazetowniki wyprofilowane, dość fajnie to się prezentuje, zagłówki, rączki dla pasażerów, uchwyty, no i oczywiście wnętrza, oświetlenie i takie wieszaczki na słupkach B. Zostawcie suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami, które Wam tutaj mam okazję przedstawić.